Wnioskiem do Regionalnej Izby Obrachunkowej, a zarówno, regiona-, zarówno Komisja Rewizyjna, jak i Regionalna Izba Obrachunkowa potwierdziła, że burmistrz, realizując zadania związane z wykonaniem budżetu, kierował się legalnością, rzetelnością, dbał o pozyskiwanie dochodów, a wydatki realizował oszczędnie i celowo. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do takiej realizacji budżetu gminy w roku dwa tysiące dziesiątym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę teraz panią Danutę Wiatrowską, skarbnika miasta i gminy, o przedstawienie projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego i sprawozdania z wykonania budżetu miasta i gminy za dwa tysiące dziesiąty rok.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego i sprawozdania z wykonania budżetu miasta i gminy Sztum za rok dwa tysiące dziesiąty. Rada Miejska w Sztumie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zatwierdza się sprawozdanie finansowe i sprawozdanie z wykonania budżetu miasta i gminy Sztum za dwa tysiące dziesiąty rok. Sprawozdanie finansowe obejmuje bilans wykonania budżetu gminy Sztum, który stanowi załącznik numer jeden do uchwały, bilans jednostki budżetowej zbiorczy, który stanowi załącznik numer dwa do uchwały, rachunek zysków i strat jednostki zbiorczej, który stanowi załącznik numer trzy do uchwały, zestawienie zmian w funduszu jednostki zbiorczej, które stanowi załącznik numer cztery do uchwały. Sprawozdanie z wykonania budżetu miasta i gminy Sztum za dwa tysiące dziesiąty rok zgodnie z artykułem dwieście sześćdziesiąt siedem ustęp jeden punkt jeden i ustęp trzy zostało przedstawione Radzie Miejskiej i przesłane Regionalnej Izbie Obrachunkowej w terminie do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące jedenastego roku. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Zgodnie z artykułem dwieście siedemdziesiąt ustęp cztery ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych organ stanowiący rozpatruje i zatwierdza sprawozdanie finansowe jednostki samorządu terytorialnego wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu. Wyżej wymienione sprawozdania przedstawiono na wszystkich resortowych komisjach Rady Miejskiej w Sztumie, gdzie zaopiniowano je pozytywnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę teraz przewodniczących resortowych komisji Rady Miejskiej w Sztumie o przedstawienie opinii komisji w sprawie sprawozdania finansowego i sprawozdania z wykonania budżetu za dwa tysiące dziesiąty rok i poproszę jako pierwszego przewodniczącego Komisji Wsi Gospodarki Komunalnej pana radnego Andrzeja Babiczka. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Opinia numer dwa z dwa tysiące jedenastego roku Komisji Rady Miejskiej w sprawie sprawozdania z wykonania budżetu miasta i gminy Sprawozdania finansowego i informacji o stanie mienia komunalnego gminy za dwa tysiące dziesiąty rok. Komisja Wsi Gospodarki Komunalnej i Bezpieczeństwa na posiedzeniu w dniu dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące jedenastego roku zapoznała się ze sprawozdaniem z wykonania budżetu miasta i gminy za dwa tysiące dziesiąty rok, stwierdzając, że uzyskano dochody powyżej zakładanego planu, a wydatki ponoszone były celowo i oszczędnie, realizując zaplanowane w budżecie zadania. W wyniku głosowania komisja jednogłośnie wyraziła pozytywną opinię. Ze sprawozdaniem finansowym komisja, nie wnosząc uwag, stwierdziła, że gmina nie posiada zadłużenia z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek, a wydatki finansowała środkami własnymi. W wyniku głosowania sprawozdanie finansowe zaopiniowano jednogłośnie pozytywnie. Z informacji o stanie mienia komunalnego gminy Sztum na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku w wyniku głosowania informację zaopiniowano jednogłośnie pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę, ponieważ przewodnicząca Komisji Edukacji została powołana na sędziego Mistrzostw Europy w Belgradzie, w związku jest dzisiaj nieobecna, w związku z tym poproszę wiceprzewodniczącego, pana radnego Bartosza Mazelskiego o przedstawienie opinii Komisji Edukacji.
Dziękuję bardzo. Opinia numer trzy z dwa tysiące jedenastego roku Komisji Rady Miejskiej w sprawie sprawozdania z wykonania budżetu miasta i gminy, sprawozdania finansowego i informacji o stanie mienia komunalnego gminy za rok dwa tysiące dziesiąty. Komisja Edukacji, Kultury i Spraw Społecznych na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego maja dwa tysiące jedenastego roku stwierdziła, że dochody zrealizowane zostały powyżej założeń planowanych, a wydatki ponoszono w sposób celowy i oszczędny, realizując zaplanowane w budżecie cele, oraz gmina nie posiada zadłużenia z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek, a wydatki finansowano w ramach środków własnych. Jednogłośnie pozytywnie komisja zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego i sprawozdania z wykonania budżetu miasta i gminy Sztum za rok dwa tysiące dziesiąty po uprzednim wysłuchaniu wyżej wymienionych sprawozdań. Ponadto komisja zapoznała się z informacją o stanie mienia komunalnego gminy i w wyniku głosowania wyraziła jednogłośnie pozytywną opinię. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I poproszę teraz przewodniczącego Komisji Finansów, radnego Andrzeja Murawskiego o przedstawienie opinii.
Opinia numer cztery przez dwa tysiące jedenaście Komisji <clears throat> Rady Miejskiej w sprawie sprawozdania z wykonania budżetu miasta i Gminy sprawozdania finansowego i informacji o stanie mienia komunalnego gminy za rok dwa tysiące dziesiąty. Komisja Finansów Publicznych i Rozwoju Rady Miejskiej na posiedzeniu w dniu dwudziestego piątego maja dwa tysiące jedenastego roku, biorąc pod uwagę realizację budżetu zgodną z zasadą celowości, legalności i oszczędności w gospodarowaniu środkami publicznymi oraz osiągnięcie dochodów powyżej zakładanego planu i realizację zadań zgodnych z założonymi założeniami planowymi, w wyniku głosowania jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego i sprawozdania z wykonania budżetu miasta i gminy Sztum za rok dwa tysiące dziesiąty. Po wcześniejszym zapoznaniu się z wyżej wymienionymi sprawozdaniami. Ponadto komisja wysłuchała informacji o stanie mienia komunalnego miasta i gminy Sztum na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku i w wyniku głosowania zaopiniowała tą informację jednogłośnie pozytywnie. Panie Wójcie.
Dziękuję bardzo przewodniczącemu Komisji Finansów. I poproszę teraz panią Danutę Wiatrowską o przedstawienie uchwały Regionalnej Izby Obrachunkowej.
Uchwała numer zero siedemdziesiąt pięć łamane przez G trzysta dwadzieścia sześć łamane przez R łamane przez dwa łamane przez jedenaście Składu Orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Gdańsku z dnia czwartego maja dwa tysiące jedenastego roku w sprawie opinii o sprawozdaniu z wykonania budżetu miasta i gminy Sztum za dwa tysiące dziesiąty rok na podstawie artykułu trzynaście punkt pięć w związku z artykułem dziewiętnaście ustęp dwa ustawy z dnia siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o Regionalnych Izbach Obrachunkowych po rozpatrzeniu przedłożonego przez burmistrza miasta i gminy Sztum sprawozdania z wykonania budżetu za dwa tysiące dziesiąty rok skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Gdańsku w osobach Kuzy-, Elżbieta Kuzyniak przewodnicząca, Małgorzata Popowicz członek, Łucjan Długosz członek stwierdza, co następuje. W dniu trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące jedenastego roku wpłynęło do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Gdańsku sprawozdanie z wykonania budżetu miasta i gminy Sztum za dwa tysiące dziesiąty rok. Przedłożone sprawozdanie składa się z części opisowej, tabelarycznej i graficznej. W głównej części tabelarycznej realizację dochodów przedstawiono, przedstawiono podając kwoty planu i wykonania wszystkich źródeł dochodów w poszczególnych działach i rozdziałach klasyfikacji budżetowej. Natomiast wydatki przedstawiono podając kwoty planu i wykonanie według działów i rozdziałów klasyfikacji budżetowej z podziałem na wydatki bieżące i majątkowe. Przedstawiono także odpowiedni podział wydatków bieżących. Na zaplanowane dochody budżetowe ogółem w kwocie czterdzieści pięć milionów trzysta pięćdziesiąt dwa tysiące czterysta dziewięć złotych Wykonanie wyniosło czterdzieści pięć milionów dziewięćset czterdzieści trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt sześć złotych i osiemdziesiąt siedem groszy, co stanowi sto jeden i trzy dziesiąte procent planu. W ramach dochodów ogółem realizacja dochodów bieżących stanowi kwotę czterdzieści trzy miliony trzysta dwanaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt trzy złote i dziewięć groszy, a zrealizowane dochody majątkowe stanowią kwotę dwa miliony sześćset trzydzieści tysięcy czterysta czterdzieści trzy złote i siedemdziesiąt osiem groszy. Udział podstawowych dochodów w wydatkach, w wykonanych dochodach ogółem kształtuje się następująco. Subwencja oświatowa dwadzieścia i sześć dziesiątych procent, podatek od nieruchomości czternaście i cztery dziesiąte procent, dotacje celowe na zadania zlecone z zakresu administracji rządo-, rządowej czternaście i trzy dziesiąte procent, udział w podatku dochodowym od osób fizycznych czternaście i dwie dziesiąte procent. W ramach dochodów największe zaległości występują w podatku od nieruchomości i uległy one zwiększeniu w stosunku do dwa tysiące dziewiątego roku o dwadzieścia procent. Natomiast zaległości ogółem uległy zwiększeniu w stosunku do dwa tysiące dziewiątego roku o dwanaście procent. Jak wynika z przedstawionego sprawozdania, wydatki budżetowe zrealizowano w wysokości pięćdziesiąt milionów sto czterdzieści dwa tysiące trzysta czterdzieści jeden złotych i siedemdziesiąt osiem groszy na plan pięćdziesiąt sześć milionów pięćset trzydzieści cztery tysiące sześćset złotych, co stanowi osiemdziesiąt osiem i siedem dziesiątych procent. W ramach wydatków ogółem realizacja wydatków bieżących stanowi kwotę trzydzieści siedem milionów osiemset dziewięćdziesiąt cztery tysiące sto osiem złotych i pięćdziesiąt sześć groszy, a zrealizowane wydatki majątkowe stanowią kwotę dwanaście milionów dwieście czterdzieści osiem tysięcy dwieście trzydzieści trzy złote i dwadzieścia dwa grosze. Wydatki poniesione w ramach udzielonej pomocy finansowej innym jednostkom samorządu terytorialnego oraz na zadania wspólne realizowane na podstawie zawartych porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego stanowią kwotę trzysta osiem tysięcy trzysta dziewiętnaście złotych. Największy udział w wydatkach ogółem stanowią wydatki poniesione w dziale osiemset jeden Oświata i Wychowanie trzydzieści cztery procent wydatków ogółem oraz w dziale osiemset pięćdziesiąt dwa Pomoc społeczna osiemnaście procent wydatków ogółem. Budżet zamknął się deficytem budżetowym w wysokości cztery miliony sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto czterdzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy na zaplanowany deficyt budżetowy w kwocie jedenaście milionów sto osiemdziesiąt dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden złotych. Z przedstawionego sprawozdania wynika, że na koniec czwartego kwartału dwa tysiące dziesiątego roku wartość udzielonych poręczeń przez miasto i gminę Sztum stanowiła kwotę siedem milionów czterysta piętnaście tysięcy osiemset złotych. Planowane dochody i wydatki związane z wykonaniem zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami wyniosły sześć milionów sześćset siedem tysięcy sześćset dziewiętnaście złotych, natomiast wykonanie tych dochodów i wydatków wyniosło sześć milionów pięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset siedemdziesiąt dziewięć złotych i pięćdziesiąt dwa grosze.
Porównanie wielkości przedstawionych w sprawozdaniu z danymi wynikającymi z przedłożonej tutejszej Izbie Sprawozdawczości Budżetowej nie wykazało różnic. W części opisowej do sprawozdania w pierwszej kolejności przedstawiono dokonane zmiany budżetu, a następnie bardzo szczegółowo i wnikliwie omówiono wykonanie dochodów i wydatków w poszczególnych działach klasyfikacji budżetowej. W zakresie dochodów dodatkowo wnikliwie przedstawiono, przedstawiono wpływy podatkowe i inne zagadnienia z zakresu podatków i opłat miejscowych, a także w tej części przedstawiono zrealizowane dochody według struktury. Natomiast w zakresie wydatków omówiono je z uwzględnieniem podziału na wydatki bieżące i majątkowe. Przedłożony materiał zawiera również graficzną prezentację zrealizowanego budżetu. Tak opracowane sprawozdanie daje Radzie możliwość oceny wykonania budżetu i spełnia wymogi ustawowe. Bada-, badając pod względem formalno-prawnym sprawozdanie budżetowe, skład orzekający stwierdza, że zostały one sporządzone zgodnie z obowiązującymi wymogami. Wraz z wyżej wy-, omówionym sprawozdaniem przedłożono także sprawozdanie roczne z wykonania planu finansowego Samorządowej Instytucji Kultury. Od niniejszej uchwały służy odwołanie do Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Gdańsku w terminie czternastu dni od daty doręczenia. Przewodniczący składu orzekającego Elżbieta Kozubek. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i otwieram teraz dyskusję. Czy ktoś z Państwa chciałby w tej sprawie? Proszę Państwa, w takiej realizacji budżetu życzyłaby sobie każda gmina i tu należą się wielkie podziękowania panu burmistrzowi i całej komórce finansowej, że tak prowadziły dyscyplinę zarówno w ściągalności, jak i w wydatkach. I co szczególnie chwalebne, że ściągalność jest ponad sto procent w stosunku do planu, natomiast wydatki są y, ostrożnie prowadzone, gdyż niecałe dziewięćdziesiąt procent. A więc to świadczy o wysokiej gospodarności i naprawdę wielkie ukłony i wiele gmin może pozazdrościć, a co się robi w gminie, to sami widzimy. No na pewno to nie jest na rękę mniej życzliwym burmistrzowi, no ale prace pół roku trwają. To tyle, co ja chciałem powiedzieć. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby? Nie widzę. W takim razie projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto za przyjęciem uchwały dotyczącej zatwierdzenia sprawozdania finansowego i sprawozdania z wykonania budżetu miasta i gminy Sztum za rok dwa tysiące dziesiąty rok? Proszę o podniesienie ręki. Kto za? Dziękuję. Kto przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została zatwierdzona jednogłośnie. I jeszcze, tak, i jeszcze jedna uchwała i będzie przerwa.
Trzynastoma głosami za.
Przechodzimy zatem do realizacji kolejnej bardzo ważnej yy, uchwały dotyczącej udzielenia absolutorium burmistrzowi miasta i gminy Sztum za wykonanie budżetu dwa tysiące dziesiątego roku. Proszę przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, pana radnego Adama Kaszubskiego, o przedstawienie uchwały Komisji Rewizyjnej.